Narada. Kim jest dzisiaj nasz dzielny lew? Ta, Kimdianinem. Chyba na coś poluje. Aha. W co trafiła strzała? Jej, ulubiony wasanik mamusi. Eryku, słyszałam jakiś dźwięk. Co to było? Nic. Nie wiem. Może tylko mi się wydawało. Tak, tylko ci się wydawało, mamusiu. Mm -hmm. Jak myślicie, dlaczego Eryk nie powiedział prawdy? Ja, wódz Dobra Sarna, proszę o pomoc w rozstawieniu wigwamu. Przyniosę poduszki. Świetny pomysł. Ja potrzymam. Zaczynamy indiańską naradę Naradę? Tak, wojownicy opowiadają sobie, co się dzieje w wiosce I rozwiązują razem różne problemy Ja zacznę Odważny wietrze Dziś robiąc pranie, nie zauważyłam czerwonej skarpetki tatusia I zafarbowałam wszystkie nasze białe ubrania na różowo Co teraz zrobimy? Nazwiemy nasze plemię Różowe Buraczki. Mamusiu, to znaczy dobra sarno. Strzelałem z łuku i strzała tak trafiła, że rozbiłem twój wazonik. Cieszę się, że powiedziałeś mi, co się wydarzyło. Naprawdę? Nie gniewasz się? Nie, kochanie. Ważniejsze niż wazonik jest dla mnie to, że powiedziałeś prawdę. Teraz ty jesteś wodzem. Wykazałeś się wielką odwagą. Niełatwo jest od razu powiedzieć prawdę. To wymaga odwagi. Eryk przekonał się, że Mamusi można powiedzieć o wszystkim. Ma też pomysł, jak zrobić dla niej nowy wazonik.